Teraz już poprosimy obu trenerów o komentarz. Najpierw poprosimy szkoleniowca drużyny gości, pana Tomasza Jaworskiego. Parę słów o meczu prosimy bardzo.
Cóż, gratulacje trenerze za zwycięstwo. Jak już miało przyjść, to szkoda, że nie wcześniej, bo to boli podwójnie. W ostatnich sekundach tracimy bramkę. Po raz kolejny, jeżeli chodzi o moją drużynę, zespoły wyciągają albo remisują, albo zwyciężają. Musimy się zastanowić, chociaż mało jest czasu na zastanowienie, bo zostały 3 kolejki, co z tym zrobić. No, przyjechaliśmy z nastawieniem, żeby tu urwać punkt, w cudzysłowie, i jeżeli da się, to wygrać, a jeżeli nie da się wygrać, to zremisować. Byliśmy bardzo blisko tego, aczkolwiek no, z przebiegu gry to zdecydowanie nastawiliśmy się na obronę i na kontry. I stałe fragmenty gry, to co na dzień dzisiejszy nas stać, tak jak patrząc na moją kadrę zespołową. I tyle, jeżeli chodzi o cały przebieg tego spotkania. To tyle w zasadzie na gorąco, że tak powiem, mogę powiedzieć. Jeszcze raz gratuluję 3 punktów trenerze.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. O komentarz poprosimy trenera gospodarzy, pan Bogdan Jóźwiak.
Dziękuję za gratulacje i na pewno na miejscu trenera Omegi nie chciałbym być, bo dwa mecze z nami zagrali, dwa mecze przegrali punkt w 90. minucie i wiem, jak to jest, tym bardziej, że Omega z determinacją gra o utrzymanie, a my gramy, cel mamy w szatni cały czas walczyć o pudło. To jest troszkę inaczej, tak? Zmotywować drużynę o coś grę. Jestem zadowolony z 3 punktów, na pewno, bo w przerwie sobie mówiliśmy, że nie idzie nam gra, atak pozycyjny jest słaby, chociaż mieliśmy do przerwy, uważam, że chociaż 2-3 sytuacje po stałych fragmentach, że Grzegorz Warzyński mógł strzelić na 2-1 i może ten mecz by się dla nas lepiej otworzył, tak? A atak pozycyjny po przerwie to praktycznie nie istniał. No my nie stworzyliśmy jakichś sytuacji klarownych, z bocznych sektorów boiska było za mało akcji oskrzydlających, wrzutek, to samo ze środka, praktycznie znikoma ilość strzałów z drugiej linii. Także, że wygraliśmy ten mecz, to mówię tylko samym tym determinacją jakąś w końcowych minutach, że nie spuściliśmy głowy, a graliśmy już prostszą piłkę i z tego świetne zachowanie oczywiście Roberta Kowalczyka, bo zachował się naprawdę super i to cieszy. Na pewno ten mecz też dał mi do myślenia, bo widzę, że zespół, wiadomo, końcówka troszkę, niektórzy są przemęczeni. Jakbym miał tą kadrę, którą mam całą, na pewno bym w tych ostatnich meczach bardziej tą kadrą rotował, bo niektórzy widzę, że albo są zmęczeni, albo już myślą, że są nie wiem w jakich klubach. Także to też jest problem, ale walczymy do końca o pudło.
Dziękujemy bardzo. Czy ktoś ma jakieś pytania?
Tak, do trenera Jóźwiaka pytanie. Ja bym się zapytała o występ Michała Żółtowskiego dzisiaj w ataku. Jak by pan ocenił?
Michał to, co mi miał dać, to dał. No myślałem, że strzeli bramkę, tak, że dojdzie, ale doszedł do paru sytuacji. Przede wszystkim było parę stałych fragmentów gry blisko pola karnego na nim. Przytrzymał piłkę, dlatego jestem zadowolony. Wyszedł dlatego, że dzisiaj nie w pełni sprawny od początku był Robert Kowalczyk i chciałem sprawdzić przód z silniejszym napastnikiem, tak. Ale to już jest, mówię, to już się myśli już na przyszły sezon. I dlatego wyszedł Michał i jestem z niego zadowolony.
Jeszcze jakieś pytania? Ja mam pytanie też do pana Bogdana. Trenerze, powiedział pan, że niektórzy piłkarze są już myślami w innych klubach. Nie wie pan jakich klubach? Miał pan kogoś konkretnego na myśli?
Nie, ale znaczy ja wiem i nie tylko ja wiem, bo mniej więcej wiadomo, kto myśli o zmianie klubu, kto myśli o jakiejś tam szkole i ja też muszę planować sobie już zespół pod kątem przyszłej rundy. I mówię, jakbym miał wszystkich zdrowych, na pewno niektórzy by no...
Jakieś nazwiska możemy powiedzieć już teraz, czy jeszcze pan nie chce takich?
Nie no, nie oszukujmy się, wiadomo, że mamy wypożyczonego Grzegorza Wawrzyńskiego, który na pewno będzie szukał, albo wróci do Płocka, albo będzie szukał dalej. Mamy Daniela Bończaka, który oficjalnie mówi, że idzie na studia i będzie to albo Warszawa, albo Poznań. Także to jest dwóch młodzieżowców, którzy by byli walczyliby o podstawowy skład w przyszłym sezonie, bo to jest rocznik 95-96. Także to pod tym względem, a może jeszcze ktoś też myśli sobie, też ma, a ja o tym nie wiem, także rozchodzi się też o to, bo mówię, dzisiaj nasza gra w ataku pozycyjnym była bardzo słaba.
Jeszcze mam jedno pytanie do pana. Pelikanowi dużo gorzej moim zdaniem w tej rundzie gra się z drużynami tymi walczącymi o utrzymanie. Dzisiaj zdobyliśmy 3 punkty z wielkim trudem, ale były punkty stracone z Polonią Warszawa, też dół tabeli, była porażka z Pogonią 2 Siedlce. Czy ma pan jakąś taką swoją opinię, z czego to wynika? Czy z tego właśnie, że musimy grać?
Każdy trener ma opinię, każdy trener ma to, że wszyscy, nie tylko w trzeciej lidze, mają problemy z atakiem pozycyjnym, bo do ataku pozycyjnego potrzebna jest jakość zawodników, wygranie pojedynku 1 na 1, stworzenie przewagi. Gra tylko ty do mnie, ja do ciebie lub gra długiej piłki, to można tylko liczyć na szczęście i na błąd, jak popełni przeciwnik.
Jeszcze mam pytanie do pana Tomasza. Trenerze, gol stracony w ostatniej akcji meczu. Tak na gorąco, pana zdaniem to jest błąd indywidualny któregoś z piłkarzy? Czy jakiś zbieg nieszczęśliwych okoliczności?
Znaczy tutaj chyba zaczęło się od tego, że Krystian Kolasa prawdopodobnie nie przytrzymał, ale wcześniej Mateusz Jacek mógł po prostu oddalić to niebezpieczeństwo i spokojnie byśmy się wtedy ustawili, a tak poszła strata i sędzia uznał przywilej korzyści, poszła akcja i bramka, także to ciężko tak na gorąco Ocenić tą całą sytuację, trzeba by było rzeczywiście kamerę zobaczyć krok po kroku, jak to było, ale tak jak powiedziałem na wstępie, no rzeczywiście nie, tak jak trener mnie nie życzy, ja jemu również nie życzę, bo to są przykre momenty w ogóle dla zespołu i dla trenera.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytanie? Nie ma żadnych pytań, więc na tym zakończmy konferencję.